Siema, siema, z tej strony Mokity i dzisiaj nagrywamy szybko. Łaha, nie no, dobra, nie szybko. Lecimy takie luźne granie. Już były odcinki luźne granie. Mam teraz kolegę, który robi mi miniatury za małe pieniądze. Ja też będę się uczył robić. Subskrybujcie, lajkujcie. Leć. O, dobra. A my sobie lecimy. Dobra, taki challenge, że nie mogą nas zabić w tej grze. O. No, gdybym natrafił na Spike'a z bliska, no to by było już po mnie. A tak trafić tego. Szelkę, chodź tu. Oj, nie, nie, nie. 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 A, mamy. What the fuck? What? Nie. O Jezus Maria. Lecimy, dobra. Jest dobrze. O. Okej. Okej. Wiedziałem, że tam. Nie! O Jezus! Uda się. Uda nam się challenge, mówię wam. To jest dobry challenge, mi się on podoba. Ała. Kurde, gdyby tak jeszcze nabić to 7 gwiazdek. A. Gdzie on jest? Chodź tu. Dobra, wygraliśmy. Oh yeah, boy. A, ulepszyłem znowu Barleya i mogę do niego iść zdobywać Star Powery. Mogę iść do El Primo. I do Barleya. No dobra. To miał być odcinek z walki z bossem, ale wydałem wszystko. Smuteczek. No to nagrodę. A, już niedługo będziemy mieli 12 tysięcy puszek. Co? Tak dużo spadłem? To ktoś musiał grać na moim koncie. Co jest? Ty. Dobra. Ja w to nie wnikam. Nieważne, dobra, wbiję się.
Dym, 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 dym. O. <laughs> Lecimy. Zeus. A, subskrybujcie, lajkujcie mnie i Filip Bez. Polecam, już prawie ma 50 subów. Ma naprawdę fajne filmiki. O. Nie. Nie, nie. Nie. Zabili mnie. Zupełnie zaraz wparuje mi babcia do pokoju. Najgorzej. Nie, wypad. Zeusie. O. Przeżyję to. No nie, czemu zabieracie mi kile? Why are you running? Dub, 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 dub. Pomyślę o tym ulcie. Dobra, to był dobry ult. Mi się podobał. Chodź, chodź. Dobra, mam kolejny killek. Może 7 się uda. Chodźcie tu. Chodźcie. O, dobra, przepraszam. Chodź, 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 chodź. Nie mogę zginąć. Nie. Dobra. Pomyśl o tym. Czekaj, nie powinienem. No właśnie. O Jezus Mario, Matko Pańsko. No chodź tu, ja chcę mieć tego killa. Mówię ci. Dobra, 7. Lecimy. Let's go, let's go. Myk, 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 myk. O, ale piękne wejście.
Don't mess with my crew.
Hmm.
I am a creature of the night.
Czy ty myślicie? Ja nie. <laughs> Dobra, lecimy. Bibi is very good. Na Brawl Ball.
Somebody order a knuckle sandwich?
A myślałem, że zostanie. Au, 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 dobra, boli. Kurde, gdyby Bibi waliła przez ściany, to by było zbyt OP.
Kurde, myślę, że Boże. Najgorzej, jak się przez nich przebić? No, z dupy.
Wants to play.
Przepraszam. Może też montażysta by się przydał. Ojej, oj, boj, ha! Ale to fladzo.
Somebody order a knuckle sandwich?
Wywalaj. Nie, jak tego nie dobiłem! Why? Why you bully? Why you bully?
Order a knuckle sandwich?
Nie! Najgorzej.
Tough as nails, hard as a rock.
Dobra, walczę.
You made a big mistake. Bye bye.
Dawaj! Venom! Boże. Nie masz trzech ataków?
Wants to play.
Mr. Bat wants to play. A myślałem, że się uda. Venom. Jak to przeżyć?
Swing and a miss.
No musisz to strzelić 30 sekund.
Order a knuckle sandwich?
Dobra, widzę, że sam muszę to rozegrać.
Hey, show some respect.
Dlaczego? Podaj, no weź, no strzel się to. Nie strzelą tego. Mówię ci.
Mr. Bat wants to play.
Czemu?
Mr. Bat wants to play.
Jakie skiny?
I bring you the gift of darkness.
To jest? Fuego. El Fuego. Dobra. To może... Mortis is here! No, jedna z ulubionych postaci. Czekaj, ile to już trwa? 9 minut.
I bring you the gift of darkness.
To po tym. O nie. Masz to.
YOLO. I am a freak of the night! Dawaj! Nie! O! Boże! Nie, to było takie dobre!
Quickness.
O. No, mega, mega, mega. The Meg. Boże, ale te typy są głupie.
I am a creature of the night.
No dawaj, strzelaj! O nie. No to.
I bring you the
Gift and darkness. That was the big mistake. Nie. Kurde.
Have much fear.
Much fear.
I'm mortified.
Uuu!
The mortal.
A myślałem, nie no, nie no, guys. Guys. Why? Why, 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 why? Czego? Where?
Mortis, bringer of doom.
Może, może, może. Nie. A może tobą? Nie. Może tobą? Nie, w sumie. Kupimy tą oto panią. O nie, co to za skład?
Let's do this.
Let's do this. A see me gust. Oj, mam mało lagi. A to wina internetu.
Let's do this.
Women, let's do this. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Wezmę. Podaj! O, nie no, ładnie. Egor. Egor polowy.
Let's do this.
Zabije mnie. O! Muszę podać do tej Jessie. 9. Lecimy.
Tu jest typ. Wiedziałem. Kulaj! Co typ? No dawaj, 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 dawaj. Albo dobra. Dobra, my na tym kończymy. To był taki luźny odcineczek. No, siema, subskrybujcie, lajkujcie. Eluwa.